Cześć, to Agile Wars Express, Rysiek Koszczyński.
Piotr Górajek.
I Aleksander Kuska.
Cześć, dzisiaj nagrywamy z Piotrkiem. Przyczynkiem do dzisiejszej rozmowy jest odkryty przeze mnie artykuł na portalu ZDNet w wersji francuskiej. Po przetłumaczeniu clickbaitowego tytułu jest Dlaczego sztuczna inteligencja i Agile nie idą w parze. No i jest też podlinkowany jakiś raport do organizacji non-profit amerykańskiej RAND Corporation, która istnieje od 1948 roku. No i tak jakby włożyłem kij w mrowisko i zaczęliśmy z Piotrkiem szukać, o co tak naprawdę chodzi. Piotrek, jakbyś się mógł podzielić z naszymi słuchaczami, jak przebiegało śledztwo.
Jak przebiegało śledztwo? Generalnie to się zorientowaliśmy w trakcie, że może warto nagrywać, bo może to będzie coś dobrego, żeby z tego złożyć odcinek. No, podesłałeś te linki, no i nie miałem czasu wcześniej ich zobaczyć, więc zacząłem je w sumie analizować z tobą, nie? Razem. I co? Znaleźliśmy gagatka na LinkedInie. Kim jest? Znaleźliśmy też sobie wersję oryginalną, nazwijmy tego artykułu, tak? Opublikowaną kilka dni wcześniej na amerykańskiej wersji tej strony ZDNet. No i tam już widać też rozbieżności publikacji, tak? Wersja amerykańska, wersja francuska. Na niekorzyść tej drugiej, tej francuskiej, od której się zaczęło, więc to też mogło wpłynąć chociażby, nie, na twój punkt widzenia, co to tam się zdarzyło. No i co? A później raport, no i skoro sztucznej inteligencji, to zaczęliśmy od sztucznej inteligencji, nie? Streścić ten raport w pierwszym streszczeniu. Nic o Agile'u nie zostało napisane i wychwycone przez sztuczną inteligencję, na to wychodzi, że wcale aż takie istotne to w tym raporcie nie jest. Ale
Dodajmy, że ten raport PDF ma 20 stron i rzeczywiście znajduje się tam jeden akapit, kilkadziesiąt wierszy takich, bo raport jest dwukolumnowy, tak, kilkadziesiąt wierszy na temat Agile'a w GenAI.
tak, nie? Ale generalnie przez co? Przez wystreściliśmy to już sztuczną inteligencję, no i tak zaczęliśmy debatować.
Dodajmy, że to było badanie jakościowe na 65 inżynierach, którzy rozwijają AI. No i de facto w tym akapicie jest podane, że 10 z 50, czyli chyba 15 nie działa w ogóle zwinnie, więc jeżeli 50 działa zwinnie, to 10 wskazało, że Agile jest problemem. Przejdźmy do tego, żebyśmy sobie porozmawiali, o co tak naprawdę Jak my to rozumiemy, co z tego wyciągamy, z tych treści, które odnaleźliśmy, żebyśmy sobie pogadali o tym, czy to w ogóle ma sens.
Tak, ale jest tak, w streszczeniu jest, nie, że raport analizuje przyczyny niepowodzeń projektów sztucznej inteligencji oraz proponuje rozwiązania zwiększające ich skuteczność. Badanie opiera się na wywiadach z 65 doświadczonymi specjalistami do spraw danych i inżynierii AI, reprezentującymi różne branże oraz analizie ich doświadczeń z projektami AI. Choć AI posiada ogromny potencjał transformacyjny, to ponad 80% projektów kończy się niepowodzeniem. W raporcie zidentyfikowano 5 głównych przyczyn tych porażek oraz przedstawiono zalecenia, które mogą pomóc w ich uniknięciu. Kompletnie pominął, nie? Nawiązanie do Agile'a. Wymienia te 5 w sumie, tak? Błędy na poziomie przywództwa, niejasne cele projektowe lub brak komunikacji, priorytetowe traktowanie niewłaściwych problemów lub zadań, nadmierne oczekiwania wobec technologii i brak zrozumienia ograniczeń AI, niedocenienie czasu potrzebnego na szkolenie modeli i przygotowywanie danych, problemy z danymi, niedostateczna jakość, nieodpowiednia struktura danych lub ich niezrównoważenie, bla, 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 brak inżynierów danych i infrastruktury do zarządzania danymi. 3. Techniczne błędy zespołów, skupienie się na eksperymentowaniu z nowoczesnymi technologiami zamiast rozwiązywaniu rzeczywistych problemów biznesowych. Niedostateczne uwzględnienie specyfiki domeny, np. brak konsultacji z ekspertami branżowymi. Niedoinwestowanie w infrastrukturę, brak narzędzi do automatycznego przetwarzania i monitorowania danych, opóźnienia we wdrażaniu modeli spowodowane niedopracowanymi środowiskami, bla, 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 ograniczenia technologiczne, próby zastosowania AI do problemów, które są poza obecnymi możliwościami technologii. Rekomendacje dla liderów, zrozumienie celu projektu, skupienie na długoterminowych problemach, rozwiązanie problemu, a nie implementacja technologii, inwestycja w infrastrukturę, realistyczne podejście do ograniczeń AI. Wszystko brzmi sensownie, nie? W środowisku akademickim największymi wyzwaniami są presja na publikację kosztem długoterminowych badań, problemy z jakością i dostępnością danych, skupienie na projektach prestiżowych zamiast praktycznie użytecznych. Ogólny wniosek. Niepowodzenia projektów AI wynikają częściowo z błędów ludzkich, organizacyjnych i infrastrukturalnych niż z samych ograniczeń technologii. Kluczowe znaczenie ma wyraźne określenie celów, odpowiednie przygotowanie danych infrastruktury oraz realistyczne podejście. Przecież to jest chyba, wiesz, AI wykreśl, jakby to jest tak generyczne, że... Potem jeszcze go dopytałem, czy Agile może pomóc i co na to mówi raport. To na to go sfokusowałem, to mówi tak, że raport wskazuje, że tradycyjne podejście Agile nie zawsze sprawdza się w projektach AI, mimo że Agile jest ceniony za iteracyjne podejście i elastyczność, charakter projektów AI wymaga pewnych modyfikacji. Projekty te różnią się od typowych projektów programistycznych ze względu na nieprzewidywalność cyklu rozwoju. AI wymaga eksperymentowania, eksploracji danych i iteracyjnego dopasowania modeli, co czyni harmonogram trudnym do oszacowania. Tradycyjne sprinty Agile 1-4 tygodnie mogą być zbyt krótkie, by uchwycić realne postępy w modelowaniu AI.
Fazy eksploracyjne, wstępna analiza danych i eksperymentowanie z różnymi algorytmami mogą trwać dłużej niż typowe iteracje w Agile, co może prowadzić do frustracji interesariuszy. Zmienne wymagania biznesowe. AI wymaga jasno określonych celów i stabilnych priorytetów. Dynamiczne zmiany w wymaganiach mogą prowadzić do porzucenia modeli przed ich ukończeniem. Nie wiem, takie generyczne to trochę. I co mówi raport o Agile w kontekście AI? Raport przedstawia kilka uwag i zaleceń dotyczących stosowania Agile w projektach AI. Elastyczność procesów Agile. Rygorystyczne przestrzeganie schematów Agile, np. wymogu dostarczenia działającego oprogramowania w każdej iteracji, jest nieadekwatne dla projektów AI. Projekty AI wymagają bardziej elastycznych podejść, które uwzględniają dłuższe cykle iteracji i otwarte badania problemów. Kluczowe jest bieżące informowanie interesariuszy o stanie projektu i wynikach eksperymentów, nawet jeśli rezultaty są jeszcze nieokreślone. Otwarte i częste rozmowy pomagają budować zaufanie między zespołem technicznym a biznesowym. W zalecenia jak najbardziej są uwagi do implementacji, jak ludzie zaczęli stosować szeroko w tych naszych organizacjach Agile. Unikanie fancy to-do lists. Agile bywa redukowany do checklisty, co w projektach AI nie oddaje złożoności pracy nad modelami. Zespoły powinny dostosować Agile do swoich potrzeb, <laughs> uwzględniając iteracje eksploracyjne i testowanie hipotez. No kurde, <laughs> naprawdę. Jak Agile może wspierać projekty AI, jeśli jest odpowiednio dostosowane? Aby Agile działał w projektach AI, warto wprowadzić pewne zmiany w standardowym podejściu. Wydłużenie iteracji. Sprinty mogą obejmować dłuższe okresy, aby zespół mógł przeprowadzić pełny eksperyment. No to jest w ogóle, nie wiem, takie pomieszanie, nie? Jakby za duży znak równości między Scrumem a Agilem jako takim. Cele zamiast funkcjonalności, no <laughs> serio. Nie kompromitujmy się, naprawdę.
No niby jest, że na koniec iteracji powinno coś działać.
Przyrost powinien być użyteczny. I teraz tak, no i załóżmy, że ciężko pracujesz, no i nie udało ci się. No nie wiem, załóżmy w tym AI, model się nie wytrenował, nie osiągnął oczekiwanej skuteczności, nie nadaje się do...
No bo nie mamy infrastruktury, nie mamy danych, cokolwiek.
Tak, no nie nadaje się tak dalej. No to tak naprawdę no zawsze masz przyrost. Nawet jak nie wykonasz jednego commitu, tak mówiąc bardzo technicznie, masz po prostu poprzedni przyrost i masz wersję 1.0, minął kolejny sprint, dalej masz wersję 1.0 i użyteczność się nie zmieniła. End of story. To nie jest tak, że musisz mieć wersję 1.1, no ale jakby to jest pewien ideał, założenie, że tylko w ten sposób będziesz mógł ocenić postęp realny. No to jakbyś masz niewytrenowany gdzieś tam do końca model, jest nieużyteczny, nie wiem, inne przeszkody wpadły się na ciebie i nawet jak coś tam skończonego masz, no i powiesz, dobra, no to moglibyśmy opakować, potencjalnie wydać i wersja 1.1. No i teraz patrzysz, czy to w ogóle coś zmienia w użyteczności, jest warto się bawić w wydawanie, w jakieś biznesowe te pokłosie dalej tego, jakiś marketing inny, no nie, użyteczność nic nie wzrosła na tyle znacząco i możesz zacząć gadać o tym, dlaczego nie wzrosła, czy to po prostu wymaga jeszcze pracy nad tym przez kolejny sprint 2 czy 3, jak mówimy o Scrumie. Nie jest tak, że musi się zakończyć. Nikt nie wie, co się uda. No na tym to polega. Tak? No, pracujesz w złożonym środowisku, w środowisku niepewności, de facto robisz pewne bety, tak? Założenia, że to powinien być nasz cel, na tym powinniśmy się skupić w tej iteracji, w tym sprincie.
Czyli co, te software house'y sprzedają po prostu marzenia?
To Olka nam brakuje z cargo kultem. No, to ewidentnie tak z tych wywiadów w tym raporcie musieli trafić tak też na osoby, to nie jest pewnie trudne, które doświadczyły takiego mechanicznego podejścia, nie? Że nie wszyscy mają mieć dwutygodniowe sprinty i nic mnie więcej nie interesuje. Wszyscy mają tam realizować zaplanowany backlog sprintu, a jak nie są skończone, zrobione, nie wiem, feature'y, no po prostu feature factory typowe. A myślę, że to dla zdecydowanej większości, to taką hipotezę bym postawił, jakby ich wrzucić w takie środowisko, że teraz rozwijamy AI i narzędzie oparte o AI, to by automatycznie zderzyli się ze ścianą, jakby mieli dysonans poznawczy, no bo jeżeli większość, możemy założyć, działa po prostu bez celów jakichś sprintu, jeżeli mówimy o Scrumie, bez celów produktu, jakoś jasno definiowanych, głównie na liście zadań, ktoś tam wpieprza to do backlogu. Nie ma za bardzo na ten temat debaty, nie tworzy się hipotez, nie robi się tego w sposób eksperymentalny, tylko po prostu się jest delivery, feature factory i ciśniemy. No generalnie chodzi o coś takiego, że bardziej to jest taśma produkcyjna, a nie faktycznie empiryczny proces. Co zresztą Scrum, jak mówimy już o metodzie konkretnej, to Scrum się opiera na empirycznej kontroli procesu, tak przynajmniej zdaniem autorów. Jak się zastanowimy, o co chodzi w empiryzmie, no to że wiedza, czy to, co wiemy, na bazie czego możemy coś budować, bierze się z naszego doświadczenia, nie ze studiowania długimi latami jakiejś dokumentacji artykułów, tylko że poprzez doświadczanie, poprzez eksperymentowanie. Tak budujemy swoją wiedzę i gdzieś tam możemy podejmować decyzje dalej. Ja bym nie powiedział, że to jest turbo złe badanie czy coś. To raczej te artykuły, co sobie tutaj przeskanowaliśmy, to niekoniecznie są wartościowe. Jakąś agendę próbują sprzedać, artykuł, czy te badanie jest w miarę, myślę, neutralne, nie? Po prostu się podzielili rzetelnie tym, jak wyglądały wywiady, te badania jakościowe. Wcale o tym agile'u nie było aż tyle istotnych rzeczy, żeby zasłużył na bycie w kluczowych przyczynach jakichś niepowodzeń, czy też i w rekomendacjach na radzenie sobie z tymi niepowodzeniami. To my możemy teraz wpaść w naszą agendę, że my byśmy chcieli pewnie, żeby to zwinność się okazywała tą właściwą drogą. Zawsze najlepszą, ale na koniec dnia w tych rekomendacjach jest to o zrozumieniu celu projektu. No to czym to się różni od Zainwestowania czasu i wysiłku w to, żeby zrozumieć cel produktu, tak, cel, nie wiem, sprintu, czy po prostu zrozumieć, no, co chcemy osiągnąć, gdzie zmierzamy. No już można różnych tam słów do tego użyć, ale na koniec dnia o to chodzi. No im lepiej ludzie wykonujący robotę w okopach rozumieją, po co ją wykonują, co chcemy długoterminowo nawet osiągnąć, no to tym większa szansa, że będą podejmować lokalnie lepsze decyzje każdego dnia. To jest truizm. To jest prawdziwe dla każdego wyzwania, nie tylko dla AI. Tak? Skupień na długoterminowych problemach,
Podoba Ci się to, co słyszysz? Postaw kawę Ryśkowi, Piotrkowi i Olkowi na buycoffee.to/ave. A teraz wracamy do podcastu. Przyjemnego słuchania.
że tam głównym czynnikiem musiało być to, że bardzo mocno i często doświadczyli takiego bezrefleksyjnego dokręcenia śruby, dociskania właśnie, nie wiem, jeżeli to były organizacje, które bardziej miały tendencje ala scrumowe, typu wszyscy mają mieć dwutygodniowe sprinty. End of story. Bez zastanowienia się, czy ta grupa ludzi, czy ten zespół, dla nich to działa, nie działa, dla tego produktu, czy to działa, nie działa. Bezrefleksyjne podejście mechaniczne. I pewnie tego więcej doświadczyli, więc na tym się gdzieś tam skupili, że to nie przystaje. No bo być może do rozwoju AI nie przystaje. Może te iteracje, jeżeli w ogóle, no powinny być dłuższe, nie wiem. Nie jestem ekspertem od tego. Może wytrenowanie modelu samego zajmuje, nie wiem, 2 miesiące, żeby móc realnie zobaczyć, czy przyniósł jakieś efekty. No ale z drugiej strony myślę, że każdy gdzieś tam ten produkt ma swój cykl życia. No i wiesz, zależy, co zdefiniujesz jako problem. Jeżeli na przykład problemem tutaj na przykład było mówione o infrastrukturze, o jakimś jakości danych, o jakichś takich zarządzaniach, no to pewnie jak tak sobie zarysujesz ramy, to można nad tym szybciej iterować. Może model się trenuje dłużej, ale może nad narzędziami, które wspierają tą pracę nad modelem, nad AI-em, można iterować szybciej.
No tak, no ale wiesz, firma zarabia pieniądze na tym, co sprzeda klientom. Jeżeli nie ma co sprzedać, to de facto po co utrzymywać takiego inżyniera, który nie dostarcza?
To jest kwestia chyba trochę tak właśnie zbyt mechanicznego jakiegoś tam cargo podejścia, no bo wiesz, znajdziesz wystarczająco dużo artykułów i ludzi, którzy będą mówić, że raz, że zwrot z inwestycji, dwa, że ta wartość czy ta użyteczność jakby na koniec tego przyrostu to dla użytkownika końcowego nic innego się po drodze nie liczy. A w ogóle produkt to najszerzej jak się da zdefiniować, aż do bólu, tak w ogóle bezużyteczna ta definicja, bo nie pomaga ci oddzielić, na czym się powinieneś skupić, a na czym nie. Co powinieneś może zdelegować gdzieś, nie? Albo kupić z zewnątrz. To taka uszczypliwość w stronę LeSSa może z mojej strony.
To chyba jest odwieczny problem, gdzie na przykład rozwijam jakiś soft i tworzenie środowiska, na którym możemy tworzyć albo przetestować to, co tam rozwinęliśmy, trwa powiedzmy miesiąc, a masz sprint dwutygodniowy. Bo niektórzy jeszcze nie korzystają z dockerów na przykład, żeby szybko stawiać.
Może, nie? To do czego zmierzałem, to to, że ci mityczni interesariusze, którzy często są, myślę, sprowadzeni mentalnie w tej narracji do bycia po prostu użytkownikiem, odbiorcą końcowym i zapomina się, że te grono jest raczej szersze, powoduje takie, nie wiem, wynaturzenia, tak? No bo wyobraźmy sobie, dobra, pracujemy nad, załóżmy, modelem LLM-owym, to jest nasz produkt, nie? Będzie miał to interfejs jak ChatGPT i tak dalej. Generalnie naszym rdzeniem jest to, że staramy się stworzyć taki model, przetrenować tą sieć i tak dalej. No mamy problemy, że trenowanie trwa zbyt długo, nie wiem, bo jakość danych, bo coś tam, bo narzędzia wspierające. No to są interesariusze, których to dotyka, chociażby, nie wiem, sponsorzy tej całej zabawy. Jeżeli z tym się nie uporamy, no to nie wiem, nie możemy pracować w 2 czy 3 czy 4 czy tygodniowych sprintach, jeżeli chcemy w takich krótkich pracować, no bo mamy te ograniczenia. Być może możemy się z nimi uporać, być może to jest realne, tylko trzeba mieć zajebistą infrastrukturę, trzeba zadbać, nie wiem, zatrudnić może jakichś dodatkowych ekspertów od danych, lepiej to oczyszczać, no nie znam się na tym, tak, ale zastanowimy, no to ja nie widzę problemu w tym, żeby był cel sprintu usprawnić infrastrukturę, nie wiem, trenowania modelu. No i być może tak na pierwszy rzut oka dla użytkownika to jest wszystko jedno. Czy coś mi się zmieniło w jakości tego, nie wiem, modelu, jak z nim czatuję? No nie. No trudno, dla niego może wartości nie ma, a coś innego się zmieniło, no może dla innych interesariuszy się zmieniło, na przykład, nie wiem, koszt wytrenowania modelu może spadł.
Jeżeli jest problem z infrastrukturą, to nie wiem, czy koszt może spaść.
Nie wiem, to wiesz, to jest bardzo, bardzo teraz teoretyczne. Chodzi mi po prostu o to, że tych perspektyw, tych interesariuszy jest więcej. No i jeżeli mówimy o Scrumie, no to wtedy product owner ma to trudne zadanie, żeby rozumiejąc te różne potrzeby, rozumiejąc, gdzie jest się z rozwojem produktu, razem z zespołem gdzieś tam debatując, podjąć najlepszą możliwą decyzję. Na przykład, że teraz celem produktu jest przyspieszenie czasu, tam nie wiem, czasu trenowania modelu, albo zwiększenie jakości danych, tak, albo czegokolwiek innego. No i tyle. I może będzie bardziej skupiony na wewnętrznych narzędziach przez jakiś czas zespół. No ale to nie znaczy, że to jest kompletnie jakby, wiesz, nie, gdzieś tam na poboczu i w ogóle się tym nie zajmujmy, a to nie przynosi nowego feature'a dla użytkownika końcowego, to w ogóle nie powinno być tematem naszego planowania. Myślę, że to są problemy i pewnie ci ludzie, którzy tam to tak ocenili, ci inżynierowie w tych wywiadach, tych 10, no to pewnie doświadczyli takiego chamskiego podejścia, wiesz, nie? Że nas to nikt więcej nie obchodzi, tylko płacący użytkownik na końcu i wszystko, co robimy, to musi zawsze go dotykać w sposób bezpośredni, bo w sposób pośredni.
Tak, tylko wiesz co, od razu mi się włącza lampka, że jest software house, który ma podpisaną jakąś umowę na dostarczenie czegoś No i inżynierowie będą się bawić teraz w jakieś eksperymenty, cuda, wianki nic nie dostarczają, a umowa nas zobowiązuje do tego terminu coś dostarczyć.
Ale myślę, że to jest naiwne, takie trochę januszowe podejście, tak mówiąc pejoratywnie, że od dnia zero ty zaczynasz zarabiać. To jest wręcz nierealne. To jest nawet na dzień dzisiejszy AI nic nie zarobił, to pochłonęło setki miliardów dolarów już rozwój tego i to wciąż jest dalekie od tego, żeby było rentowne. I większość jakby nowej technologii jak powstaje, to niestety, ale nie jest rentowna. To jest inwestycja. No i dużo, dużo się przepali w tym piecu R&D tak zwanym, zanim się trafi w jakiś sensowny projekt. No nie bez powodu dużo tych startupów upada, dużo tych, nie wiem, nawet w dużych firmach, jak weźmiemy takie Google, no to ile oni mają w tym swoim Google Research, czy jak się nazywa ten ich instytut, różnych technologii, które próbowali i zaorali i przecież przepalili miliardy dolarów na próbę. Facebook, który się przemianował na Metę, już przepalił na próbę stworzenia metaversum kilkadziesiąt miliardów dolarów. I już się chyba z tym pogodzili, bo tam, jeżeli dobrze pamiętam jakiś ostatni artykuł, to zaczęli już robić odpisy na straty. Już przestali to traktować jako inwestycję. Ja myślę, że ten artykuł, znaczy nie artykuł, tylko ten raport słusznie tutaj wskazuje na to, że brakuje zrozumienia ograniczeń technologicznych, szczególnie po stronie osób jakby tych finansujących tak zwanego biznesu szeroko rozumianego, że brakuje zrozumienia, do czego ten AI można zastosować, takiego wejścia trochę w ten temat. Rozumieć na poziomie jakimś tam laickim, jak ta technologia działa na dzień dzisiejszy, co mniej więcej jest wymagane, żeby próbować ją z tego, co wiemy, jej skuteczność podnosić, no i gdzie są jakieś ryzyka, że w związku z tym, jak ona funkcjonuje, to gdzie są ryzyka potencjalnie w wykorzystaniu, w jakich dziedzinach. No i jak się to zrozumie, to może będzie, wiesz, inne podejście, no bo jak weźmiemy sobie taką generatywną, tak, sztuczną inteligencję, nie wiem, w języku, czy w obrazie, czy w czymś tam, no i jak zrozumiem, że to jest dosyć złożona, ale jednak maszynka losowa, no to jej niekoniecznie powinieneś zaufać w jakichś zastosowaniach może medycznych, co zresztą widziałem gdzieś na LinkedInie jakąś konwersację, gdzie ktoś próbuje właśnie stworzyć takiego twojego personalnego asystenta lekarza.
Ale są te modele, gdzie te zdjęcia rentgenowskie analizuje.
Ale to są inne modele. Jakby na tym to polega właśnie to zrozumienie, jak działa ta technologia. To, co chwyciło, te czaty GPT, LLM-y i tak dalej, to jest złożona maszynka losowa, a jakieś takie modele, które przeuczone maszynowo do klasyfikowania, czy tam determinowania, czy dana plamka na zdjęciu to jest komórka rakowa, czy nie, to nie jest generatywny model. To jest przetrenowana sieć, która, no ona jest dobra w tej jednej rzeczy. W określeniu, czy to jest rak, czy to nie jest rak, czy nie wiem, czy ten grzyb jest jadalny, czy jest trujący. Zupełnie jest inna metoda działania, inne podejście. Takie sieci często się uczy ekspercko.
Znaczy masz tabun, nie wiem, ekspertów od nowotworów, no i oni oceniają, czy to, co wyszło z sieci, jest dobre, czy niedobre, aż osiągnie odpowiedni poziom skuteczności w swoich wynikach. Przede wszystkim są przesortowane, wybrane. Te LLM, przecież nawet wybór tych danych, sortowanie to też się odbywa w sposób wsparciem narzędzi. Tak? Nikt nie jest w stanie, żadna ilość ludzi nie jest w stanie w takim tempie zrobić takiego due diligence danych, które zostaną wpakowane do trenowania modelu. Jest bardziej stworzenie narzędzia, które z założeniem, że ma wystarczającą skuteczność, wyczyści te dane z głupot. No ale to zawsze masz jakieś ryzyko, że te głupoty tam się znajdą i wpłyną na to, jak ten model został przetrenowany.
Jakiś czas temu też czytałem artykuł, gdzie stwierdzono jakiś tam według badań, oczywiście nie było podanych jakich, że ChatGPT trochę zgłupiał, bo się uczył na promptach ludzi, a ponieważ ludzie są głupi, to podsumujmy, co z tego wynika, że warto weryfikować, tak powiem, wiedzę, którą nam podaje ktoś na talerzu przez clickbaitowe różne tytuły, jeżeli jest odniesienie do badań. Tutaj akurat było, no i z tego raportu badawczego raczej nie podważałbym go, bo jest rzeczywiście przez uznaną jakąś tam organizację non-profit, która no, długo działa na rynku i to nie jest jakiś tam tendencyjny raport w jakąś stronę. Natomiast no, widać, że filtrowanie tych danych zawsze wymaga krytycznego myślenia.
Tak, no tutaj ogólny wniosek, możemy go przełożyć do po prostu, nie, żeby nie chodzić na ślepo. Po prostu ja myślę, sam raport myślę, że warty w ogóle podlinkowania. Myślę, że ciekawe tam są te spostrzeżenia czy wnioski.
No ale też to, co tutaj mówiliśmy, warto też patrzeć trochę szerzej i nie stosować Scruma jako feature factory i do każdego projektu go przykładać jak wzorzec, chociaż już tego wzorca metra nie ma. Zmienili wzorzec metra na jakiś uniwersalny, tak, że jest to odległość, jaką światło przebywa w jakiejś tam milionowej części sekundy.
Czym jest sekunda? Boże, jeszcze to niech zmienią. To chyba nie mam co więcej do dodania. Sam dzięki w ogóle, żeby to podesłałeś, że tam gdzieś znalazłeś, podesłałeś. Na pewno nie podoba mi się sposób jak przedstawiania w skrócie takich raportów, szczególnie na tej francuskiej wersji tej strony ZDNet, bo jeszcze na tej amerykańskiej to jest tylko clickbaitowy tytuł i później masz samą treść, którą możesz sobie zinterpretować już jak chcesz, a ta francuska ma jeszcze podtytuły, które dodatkowo cię biasują na konkretne zrozumienie w sposób, jak ktoś ma agendę. Więc ewidentnie ta francuski odłam tej organizacji czy tej firmy ma jakieś ale do zwinności, że się na tym mega skupił z tego raportu.
To jeszcze na koniec oczywiście poprosimy o żebrolajki, dzwoneczki, subskrypcje, łapki w górę i tym podobne rzeczy. Dzielcie się proszę ze swoimi sieciami żebyśmy mogli dotrzeć do większego zakresu. Może byśmy dali w takim razie tytuł clickbaitowy. Na Wrapped, że tak powiem, najbardziej popularnym naszym odcinkiem jest oczywiście Agile is Dead.
Tak swoją drogą jeszcze na koniec, tutaj w samym tym raporcie jest takie zdanie, gdzieś tam pod koniec, w ich 30% tej treści, strona 14, że finalnie, jakby ultimately, organizacje będą musiały ponownie odkryć, nie? Rediscover, jak sprawić, że Agile Software Development proces będzie adaptacyjny, będzie się dostosowywał i stanie się prawdziwie zwinny. <laughs> To jest komiczne. Nie?
Dobrze, dzięki Piotrek do dzisiaj.
Dzięki też. Się.
Cześć słuchacze.
Cześć. Do następnego. Pozdrawiam Olka.